Jeszcze tak na koniec wrócę pamięcią do tych lat z duszpasterstwa akademickiego. Ja byłam studentką, ksiądz był duszpasterzem akademickim i takie dwie prawdy, które w tej naszej rozmowie o świętości bardzo głęboko utkwiły mi w sercu, to po pierwsze, że Bóg nie chciał świata bez nas, że jesteśmy tu potrzebni, że to nasze życie ma sens. I bardzo uwierzyłam pod wpływem księdza katechez w świętych obcowanie, w to, że jesteśmy rzeczywiście szerszym, większym światem niż na co dzień jesteśmy w stanie to zobaczyć czy odczuć.
Tak, świętych obcowanie jest prawdą, jeżeli ktoś głęboko wierzy, to jest po prostu prawdą konkretnie doświadczaną. To jest jakoś dla mnie świętych obcowanie jest jakąś tajemnicą straszliwą. Skąd oni o tym wiedzą? A wiedzą. Tyle przykładów mam, że ludzie się spowiadali, a czy można wierzyć w sny? Ja na początku to mówiłem, Bóg, wiara, sen mara, zostaw to dziecko w spokoju. A teraz jak ktoś o tym mówi, to mówię, postępuj tak, jak ci serce dyktuje, nie bój się jakiś grzech. W tym coś może być. Bo rzeczywiście jest tyle przykładów, tyle przykładów, że sam mam doświadczenie, że zmarli po prostu ostrzegali. Jedna pani pisze do radia, mąż umarł, a to się śni jej. Wstań, spójrz w okno, wstań. Ona się zerwała, spojrzała w okno, patrzy, a to stodoła zaczyna się palić. Więc zbudziła syna, bo tam było przebicie elektryczne. Więc ugasili. Prawda? Umarł ksiądz, zostały intencje nieodprawione. Sprawa delikatna. Śni się wikaremu, że daje mu książkę taką. Mówi, weź tę książkę. Ale ksiądz kanonik umarł. Weź tą książkę. No to mądry chłopak mówi do gosposi, szukajmy tej książki. No to była Nojszewskiego liturgia. Tą książkę znaleźli. I rzeczywiście tą kartkę z nieodprawionymi mszami świętymi. I tak można tych przykładów mnożyć bardzo dużo i napisać bardzo przekonującą książkę. Tak, że taki tytuł dać niby niemożliwe, a jednak prawdziwe. Tak jest. Świętych obcowanie. I człowiek jak ma tych swoich świętych, zwłaszcza swoich patronów, to nie czuje się osamotniony. I to ciekawe, że niektórzy na świętych obcowanie bardzo kładli nacisk, na przykład święta Teresa od Jezusa. Ona tylko do świętego Józefa.
Jak zaczynała budować klasztor, to najpierw stawiała figurę świętego Józefa, a później budowała klasztor. Ogromny kult świętego Józefa. Święty Jan Vianney miał wielkie nabożeństwo do świętej Filomeny. To była jego święta. I dlatego też, zwłaszcza w zakonach, to mają swoich patronów. I to jest właśnie to obcowanie świętych, że nie jesteśmy osamotnieni. Jesteśmy wbudowani w drugi tajemniczy świat, który naprawdę istnieje. Jest jakoś tak. Może to mówił Jung, że w człowieku są archetypy, że pewne symbole. I one jak się człowiekowi w śnie czy jakoś tako ukazują, to one zapowiadają jakieś wydarzenie, zwykle trudne. Ja to miałem bardzo często w życiu. I bałem się tych symboli. Ale jak już miało coś przyjść bardzo trudnego, to właśnie ukazywał się ten symbol w bardzo takich ostrych rysach, który żadnych wątpliwości nie budził. A później wszystko się stawało, że ja nieraz się jestem przestraszony. Ja co to jest? Jest taki świat, który człowieka ostrzega. I to ja na sobie tego doświadczyłem. Nie wiem, czy to jest archetyp, czy to jest właśnie obcowanie świętych, że oni podpowiadają. W każdym bądź razie jest drugi tajemniczy świat. Jest na pewno. Z doświadczenia wiem, a w życiu bardzo dużo przeszedłem. To się zdarzało i nie chciałbym, żeby mnie się to śniło, czy żeby to po prostu jakoś się jawiło, bo wiem, że to ostrzeżenie, tak jak gdyby bądź przygotowany, że coś trudnego przyjdzie i przychodziło. Zwykle jeszcze często z ostrzeżeniem przychodziła moja mama też. Też. To takie było jednoznaczne. Tak. No, ale jedno tylko jest pewne, kto nie doświadczył, prawda, takich przykładów, co ludzie opowiadają, coś sam przeżył, to jemu może ta sprawa świętych obcowania jest dalsza, ale kto przeżył doświadczenie, to widzi ten drugi świat, w którym jesteśmy zanurzeni. I dobrze mieć swojego patrona. Dobrze. To jest ważne. Tak się nieraz zapomina. Ale o tego patrona z chrztu, i patrona z bierzmowania. O tak sobie chociaż tak kiedyś wspomnieć, pomodlić się, to pomaga, bo człowiek nie jest taki osamotniony.